Siemka, moi widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę, znaczy nie to, że pokażę, zagramy sobie na Wojanowicach, ale najpierw intro. No i dobra, wejdźmy sobie w Minecrafta, wieloosobowy i wejdźmy na Wojanowice. Standardowo, najpierw ten. Nie, że zagramy sobie, potestujemy jakąś funkcję, tylko w locie wybieramy sobie, wybieramy one block. Dobra, odrodzenie. Nie, gdzie ja wlazłem? Tu inny portal. Dobra. Nie, czekajcie. Weźmiemy survivalowe działki. Ale tym tak epicko, wiecie, że w locie. Menu gier, survivalowe działki, widzę. A weźmy niebieski, mój ulubiony kolor. Aha. Świetnie. <laughs> Gdzie myśmy się zrespili, proszę państwa? No co, gówno. Rzecz mówiąc. To sojtpa. Co to jest? Nie zwracajcie uwagi na mędy. A, no i jeszcze jedno. Łapa w górę, subskrypcja. I wejdźcie na mojego Discorda, link w opisie. Dobra. No to co, może zacznijmy się najpierw ze ścinania drewna. Standardowo. Tak jak na serwerach single player to są te. Co nie?
Prawda? No. Dobra. No to weźmy sobie teraz zróbmy dechy. Crafting. Crafting się przyda. I w ogóle my tutaj mamy nożyce. Możemy trochę sobie ściąć tych drzewek. Żelazny miecz mamy. No to już fajnie. Nie ma nic lepszego. Muszę chwilę ten przerwy będzie. Dobra, już jesteśmy. O Jezu, nie tu. Dobra, co teraz? Za 18 minut moby się zrodzą, widzieliście, że 45. Dobra. Węgla. Możemy nakopać węgla. Bardzo dobry pomysł. Moim zdaniem. Przynajmniej całkiem niezły. No. Można było włączyć te napisy w pizdu. Dobra. Cyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Cyk, cyk. O, jaka kopalnia węgla. Widzicie to? Widzicie to? Kurwa. Ty. Świetnie. Dobra, tutaj. Dobra, świetnie. To co to kurwa jest? Aha. Czekajcie. To można i to można w tym się podsadzić. Okej. Jeszcze sobie wezmę siekierkę i to zamienię na łopatę. Dobra. Dobra, tego nie musimy brać. Ej, jakby nie trzeba, nie?
Tutaj jakaś kopalnia jest. No jest, no. Turbodrop z mobów. Nie, może bez. Może bez cheatów, bo mnie Wojan zbanuje. Kurwa, no, ja nie patrzę, kurwa, gdzie klikam. Kurwa. Jest! M. Węgla mamy. Mhm. Tam co jest? Ktoś coś tutaj buduje. Tylko nie wiem co. No i co, no? Ender chest. Dobra, nieważne. Wiecie, dlaczego ja zrobiłem taką pauzę? No wy nie widzieliście, ale ja tak. <coughs> Bo jakby jadę no ten do niej do koleżanki na urodziny. Nie myślcie, że mam dziewczynę. Link do kanału tej koleżanki, do której jadę, znajdziecie w opisie. Byłem ten, a tak w ferie. Filmy będą już tak częściej się pojawiać. Dobra. Miałem część pierwszą tutaj zakończymy. Ale wbijajcie na part 2. Dziękuję za oglądanie.